Dzień dobry, witajcie serdecznie uczniowie klasy trzeciej na kolejnej zdalnej lekcji religii. Będzie to już przedostatnia lekcja. W przyszłym tygodniu podeślę Wam ostatnią lekcję religii, ponieważ później już będzie ten ostatni tydzień przed wakacjami. To już w tym tygodniu już Wam nic nie będę zadawał. No i później rozpoczną już się upragnione wakacje. Na samym wstępie chciałem przypomnieć, że w środę o godzinie 18:30 odbędzie się spotkanie z rodzicami odnośnie sakramentu pierwszej Komunii Świętej. Już pisałem informacje do rodziców na dzienniku elektronicznym. Te osoby, które chcą skorzystać w tym roku z sakramentu Eucharystii, chcą brać udział w uroczystości pierwszej Komunii Świętej, to bardzo serdecznie zapraszam rodziców wraz z dziećmi. Porozdajemy już tam role, które będą obowiązywały. I prosiłbym Was, abyście jakieś modlitwy, te osoby, które jeszcze nie zaliczyły jakichś modlitw, żebyście przygotowali się z jakiejś modlitwy na środę. Jeżeli nie mamy kartek z modlitwami, ponieważ zostawiliśmy w szkole, możemy się wybrać, szkoła jest zawsze otwarta, dlatego możemy podjechać i tam możemy sobie z klasy odebrać. Tak jak Wam wspomniałem, zostały dwie lekcje do zakończenia nauki religii w tym roku. Później na wakacjach będziemy się spotykali na próbach, na spotkaniach przed uroczystością pierwszej Komunii Świętej, ale takich lekcji standardowych religii pozostało nam dwie, mamy cztery tematy do zrealizowania. Dzisiaj powiemy sobie na temat takiej liturgii zakończenia mszy świętej. Omówiliśmy już sobie cały praktycznie przebieg mszy świętej. Dużo tematów poświęciliśmy Komunii Świętej, momentu, kiedy przyjmujemy do swojego serca Pana Jezusa podczas mszy świętej. Natomiast teraz porozmawiamy sobie o tym, co się dzieje na zakończenie mszy świętej, już ta forma zakończenia mszy świętej. A więc życzę Wam miłego oglądania i uważnego wsłuchiwania się i udziału w lekcji. Po Komunii Świętej wszyscy wstajemy i ksiądz odmawia tak zwaną modlitwę na zakończenie mszy świętej. Po tej modlitwie, tak zwanej modlitwie po Komunii Świętej, następuje tak zwane błogosławieństwo. Czym jest błogosławieństwo? Popatrzmy, wiele ludzi podczas jakichś urodzin życzy solenizantowi czy jubilatowi, składa jakieś życzenia.
Mogą to być jakieś takie życzenia związane właśnie z urodzinami, z imieninami, czy z jakimiś takimi ważnymi wydarzeniami w naszym życiu. Czasami również poprzez uśmiech, poprzez dobre słowo albo poprzez chęć pomocy wyrażamy komuś, życzymy komuś jakieś szczęście, czy wyrażamy w pewien sposób jakieś takie błogosławieństwo. Są to formy, które sprawiają, że druga osoba czuje się szczęśliwa. Pragniemy, aby te osoby, którym składamy życzenia, życzymy jakiegoś szczęścia, błogosławieństwa, życzymy im tego, czy wskazujemy na to, że te osoby są dla nas bardzo ważne w życiu i że te osoby kochamy. Podobnie jest podczas zakończenia mszy świętej. Ksiądz unosi prawą rękę do góry i czyni nad całym ludem, który znajduje się w kościele, znak krzyża. Przy tym znaku krzyża błogosławi wiernych. To błogosławieństwo pochodzi od samego Pana Jezusa. W Piśmie Świętym w Starym Testamencie zachował się taki fragment. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże, niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą, niech Cię obdarzy swą łaską. Na zakończenie mszy świętej kapłan udziela nam błogosławieństwa. Podobnie jak kiedyś Pan Jezus błogosławił również swoim uczniom. I wtedy ksiądz wypowiada słowa: niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. W tym momencie tak jakby Pan Jezus nam wszystkim błogosławi. Czyli kiedy kończy się msza święta, na rozesłanie wiernych kapłan udziela nam błogosławieństwa. Czyli zarazem to błogosławieństwo, które da nam szczęście, da nam jakieś takie powodzenie, to, że zamieszka w nas Pan Bóg, ponieważ to błogosławieństwo pochodzi od samego Pana Boga. To błogosławieństwo, które jest na zakończenie mszy świętej, może przybrać również inną formę. Na przykład czasami tak się zdarza, że podczas mszy świętej, na zakończenie mszy świętej jest wystawienie Najświętszego Sakramentu. I wtedy to błogosławieństwo nad wiernymi, którzy znajdują się w kościele, może nastąpić poprzez błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. To jest takie specjalne błogosławieństwo, gdzie ten kawałek chleba, czyli już przemienione ciało Pana Jezusa, błogosławi nas. I tak jak my komuś życzymy szczęścia, kiedy składamy życzenia, tak samo również to błogosławieństwo, które otrzymujemy na zakończenie mszy świętej, daje nam w pewien sposób szczęście, ponieważ błogosławi, ponieważ pozdrawia nas sam Pan Jezus. Ale również błogosławieństwo nie otrzymuje tylko i wyłącznie człowiek podczas mszy świętej na zakończenie mszy świętej.
Każde dziecko otrzymuje takie błogosławieństwo od swojego rodzica w momencie, kiedy przyjmuje chrzest święty. Ksiądz również czyni znak krzyża na czole dziecka. Rodzice błogosławią swoje dzieci również podczas uroczystości pierwszej Komunii Świętej. Jak się będziemy przygotowywali, jak będziemy robili próby, to zobaczycie, że również przed rozpoczęciem uroczystości pierwszej Komunii Świętej rodzice będą was błogosławili. Również jest w Polsce taka tradycja, która w niektórych domach się przyjęła, że również możemy sobie nawzajem udzielić błogosławieństwa w domu. Na przykład jeżeli wychodzimy do pracy, wasi rodzice wychodzą do pracy, czy my wychodzimy, czy wy wychodzicie do szkoły, wtedy może wam rodzic udzielić takiego błogosławieństwa poprzez udzielenie takiego znaku krzyża na czole. To również jest takie błogosławieństwo. Błogosławieństwo również rodzice udzielają swoim dzieciom w momencie, kiedy wychodzą za mąż, czy w momencie, kiedy się żenią. Czyli przed ślubem również jest udzielane takie błogosławieństwo. Błogosławieństwo to jest taki specjalny dar, taka specjalna łaska. I to błogosławieństwo, o którym sobie dzisiaj mówiliśmy, pochodzi od samego Pana Jezusa. I popatrzmy, że kiedy kapłan czyni ten znak krzyża, błogosławi wiernych, my wtedy się na mszy świętej żegnamy. Żegnamy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I również w imię tej Trójcy Świętej otrzymujemy to błogosławieństwo na każdej mszy świętej, które wskazuje na tym, że Pan Bóg nam błogosławi, czyli życzy nam takiego troszkę w takim ludzkim rozumowaniu, takiego jakby szczęścia. I kiedy to błogosławieństwo zostaje nam udzielone, kapłan wypowiada jeszcze takie ostatnie praktycznie zdanie podczas mszy świętej. Mówi: idźcie w pokoju Chrystusa. To jest tak zwana formuła rozesłania wiernych. Popatrzmy, że podczas mszy świętej Jezus umocnił nas swoim słowem. W momencie, kiedy wsłuchiwaliśmy się w liturgię Słowa Bożego, kiedy słuchaliśmy czytań ze Starego, z Nowego Testamentu, kiedy czytaliśmy fragment z Ewangelii, wtedy umacniał nas Pan Jezus swoim słowem. Podczas mszy świętej również karmiliśmy się ciałem Pana Jezusa. I na końcu kapłan wypowiada zdanie: idźcie w pokoju Chrystusa. Czyli zachęca nas tymi słowami kapłan do tego, abyśmy nieśli światu tą radosną nowinę o Panu Bogu, radosną nowinę o Panu Jezusie. Nie chodzi o to, żebyśmy tak biernie brali udział w mszy świętej, żebyśmy nie wychodzili z mszy świętej tak, jak do niej weszliśmy, tylko żebyśmy wracali z mszy świętej umocnieni przez Pana Boga, z taką mocą, którą na tej mszy świętej otrzymaliśmy. Czyli idźcie w pokoju Chrystusa. Tutaj nas zachęca Pan Bóg do tego, abyśmy szli, czyli żebyśmy nie zostali w miejscu, tylko żeby to słowo, które usłyszeliśmy na mszy świętej i to ciało, którym się karmiliśmy, żeby Pan Bóg był przez nas głoszony. Idźmy w pokoju Chrystusa. To znaczy, żebyśmy głosili światu tą radosną nowinę o Chrystusie. Żebyśmy kochali Pana Boga i zarazem kochali drugiego człowieka. I w Piśmie Świętym, który znajduje się fragment u Was na stronie 126, mamy fragment takiej przemowy Pana Jezusa, która znajduje się w Ewangelii według świętego Mateusza. Co prawdziwy chrześcijanin powinien czynić wobec drugiej osoby? Wsłuchajmy się w ten fragment. Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Chrześcijanin powinien troszczyć się również o potrzeby drugiego człowieka. Chrześcijanin powinien kochać drugą osobę. I my, kiedy wychodzimy z mszy świętej umocnieni, powinniśmy stawać się coraz lepszymi ludźmi. Powinniśmy wskazywać na to, że kochamy drugą osobę i kochamy Pana Boga. Popatrzmy, byłem głodny, a daliście mi jeść. Pan Bóg wskazuje, czy Pan Jezus wskazuje w tym fragmencie na to, abyśmy również patrzyli na potrzeby drugiego człowieka. Kiedy widzimy kogoś, kto jest głodny, kto jest spragniony, żebyśmy nie przechodzili obojętnie wobec tej drugiej osoby, ale w tym fragmencie Pan Jezus wskazał nam, żebyśmy potrafili kochać, czyli żebyśmy potrafili pomagać drugiej osobie. Mamy świadczyć o Chrystusie. Wychodząc z mszy świętej, mamy iść i w imię Chrystusa głosić to, co Pan Jezus od nas oczekuje. A więc, żebyśmy byli dobrymi ludźmi, kochającymi innych, kochającymi Pana Boga i żebyśmy potrafili zaświadczyć o Panu Jezusie innym ludziom. Czyli popatrzmy, omówiliśmy już sobie cały przebieg mszy świętej. Dzisiaj swoją uwagę skupiliśmy na tej formule zakończeniowej mszy świętej, na tej liturgii kończącej, liturgii zakończenia mszy świętej. Powiedzieliśmy sobie, że ksiądz po modlitwie po Komunii Świętej błogosławi. To błogosławieństwo pochodzi od samego Pana Boga. My otrzymujemy błogosławieństwo takie szczególne, w którym Wskazane jest, że Pan Bóg w nas mieszka. I na końcu ta formuła: idźcie w pokoju Chrystusa, czyli mamy być czynnymi świadkami tego, że Pan Jezus zmartwychwstał i że żyje cały czas pośród nas. I z mszy świętej zawsze powinniśmy wychodzić silniejsi, umocnieni, bardziej kochający drugiego człowieka i bardziej kochający Pana Boga. Jeżeli mamy ćwiczenia, to proszę uzupełnijcie sobie w ćwiczeniach 46 albo 45 temat. Jeżeli ktoś nie posiada w domu ćwiczeń, może sobie jakąś pracę, powiedzmy jakąś kolorowankę pokolorować, już obojętnie, żeby była jakaś taka tematyka religijna. I zachęcam Was, żebyście takie jeszcze jedno zadanie na zakończenie tego roku zrobili, żebyście mi je podesłali. I w przyszłym tygodniu spotykamy się na ostatniej lekcji religii. Na tej lekcji już sobie będziemy mówili na temat tego, że jesteśmy przyjacielami Pana Jezusa i w jaki sposób przyjaciel Pana Jezusa powinien żyć. I na tym zakończymy naszą edukację religii w tym wczesnoszkolnym nauczaniu, czyli w klasie trzeciej. Natomiast w tych spotkaniach jeszcze będziemy się przygotowywali jeszcze bardziej do tego sakramentu Eucharystii. I przypominam Wam, że w tą środę o godzinie 18:30, czyli po mszy świętej, jest zebranie. I zachęcam również do tego, aby przyjść również na tą mszę świętą, która jest o godzinie 18. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, drogie, drogie dzieci. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i z większością widzimy się już w środę w kościele. Tą próbę sobie zrobimy w małym kościele, ponieważ tam będzie msza święta. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w środę, a z innymi widzimy się w przyszłym tygodniu. Do widzenia!